Cześć, to ja Emilka. Dzisiaj Wam powiem wierszyk, który sama z głowy pomyślałam i sama napisałam w zeszycie. Słoneczna jesień. Nad górami się świeci słońce. Ludzie się cieszą, że jest przepiękna pogoda. Czasami ludzie są smutni, bo nie ma blasku słońca i gwiazd. Tyle i marzeń wokół nas. Czasami dużo spraw jest, ale bardzo ważne jest, żeby być sobą. Tak właśnie, tak. Nie udawajcie, że jesteście kimś innym. Nie daj się, po prostu zawsze warto być sobą. Róbcie co chcecie. To jest wasze życie. No i bardzo się cieszę, myśl, bardzo się cieszę, że tak mnie oglądacie. I myślę, że ten wierszyk się spodoba. Mam taką nadzieję, że się spodoba. I do zobaczenia kolejnego odcinka. Buziaczki, pa!